I give to you, really don't deserve it. But now there's nothing you can do. Goodbye.
1998. I'll never forget it. It was the year when those grisly murders occurred in the Arklay Mountains. Soon after, the news was out to the whole world, revealing that it was the fault of a secret viral experiment conducted by the international pharmaceutical enterprise, Umbrella. The virus broke out in a nearby mountain community, Raccoon City, and hit the peaceful little town with a devastating blow crippling its very foundation. Not taking any chances, the President of the United States ordered a contingency plan to sterilize Raccoon City. With the whole affair gone public, the United States government issued an indefinite suspension of business decree to Umbrella. Soon its stock prices crashed, and for all intents and purposes, Umbrella was finished. 6 years have passed since that horrendous incident. I received special training via a secret organization working under the direct control of the president. I was to assume the responsibility of protecting the new president's family.
Coño, why am I the one who always gets the short end of the stick?
You, who are you really? Come on and tell us. You are a long way from home, cowboy. You have my sympathies.
Guess that's a local's way of breaking the ice. Anyway, you know what this is all about. My assignment is to search for the president's missing daughter.
What? All by yourself?
Witam, z tej strony EyesNake i tak jak widzieliście, to jest Resident Evil 4 z mojego cyklu EyesNake kontra horrory. Jak widzicie, gram już starszą grę, jest to gdzieś gra z pochodzenia z lat 2005 roku, jeszcze na GameCube i PlayStation 2 ona działała. Później w 2007-2008 pojawiła się na PC-ty, ale to już nie była ta sama gra, ponieważ konwersja była tragiczna i rzadko kiedy można tak zepsuć tak wspaniałą grę. Na PlayStation ta gra miała około 100% not, czyli prawie idealna. Jak widzicie, grafika się wcale tak strasznie nie zestarzała, gra się nadal świetnie.
Huh. Forget your makeup or something?
Jak widzicie, filmiki są bardzo niskiej jakości, no można porównać to do dzisiejszych filmików na komórkę, no taki minus, jak mówiłem, konwersja była bardzo słaba. Nota na PC-ta była też niska, koło 7, a to ze względu na to, że sterowanie było tak utupione. Mało kto się spodziewał, że można zrobić konwersję w ten sposób, że będzie się grało tylko na padzie lub na klawiaturze bez obsługiwania się myszką. Tak więc klawiaturą się gra, jakby się grało na fortepianie. Ja do tej gry wgrałem specjalny taki mod pozwalający grać jeszcze myszką, ale to też nie jest specjalnie zbyt intuicyjne. A ponieważ pada nie mogłem znaleźć w domu, no to się będę męczył. Gra jest typem survival horroru i naprawdę się sprawdza
Excuse me. Sir?
w swoich założeniach. Jesteśmy w Hiszpanii, w jakiejś zabitej dachami wiosce. Poszukujemy córki prezydenta. No, nie ma zombie, ale są jacyś dziwni wieśniacy.
I was wondering if you might recognize a girl in this photograph?
¿Qué carajo estás haciendo aquí? ¡Lárgate, cabrón!
No, jak widać, dość tak rozmowni są, jak widać.
Sorry to have bothered you.
Nie jest rozmowa w siekierce.
Freeze!
Jak mówiłem, w całej tej grze najgorsze to tu jest sterowanie na pececie.
I said freeze!
Przyjechaliśmy tu dwoma policjantami. Jak widać, no kurczę, już odpustki nie będzie. Można wiele odstrzelać. I zaczynamy zabawę.
Is everything okay?
There was a hostile local.
Bohaterem jest Leon Kennedy.
I had no choice but to neutralize him.
Jest to postać z Resident Evil 2, który w Raccoon City
There are still others surrounding the area.
Get out of there and head toward the village.
próbował się wydostać z tego zakażonego miasta.
Take whatever measures necessary to save the subject.
No, wygląda tak lalusiowato, ale naprawdę niezły kozak.
Understood.
Jesteśmy w jakiejś chatce.
¡Un forastero!
Jakieś już wieśniaki by chętnie z nami porozmawiali. Chyba za to, że z jego kolegą średnio nam wyszło rozmowa. No i taki... Dzisiaj można sobie to przypomnieć do Walking Dead. Jacyś podejrzani mieszkańcy, kanibale. Ważne tutaj jest celowanie i naprawdę oszczędzanie amunicji, ponieważ jest jej na tyle mało. Robi później kiepsko. Headshot. Najlepiej jednego uszczelnić pewniaka.
Leczenia mało. Amunicji naprawdę szkoda marnować. Mamy nóż. Chciałbym zaznaczyć, że jest to tutorial. Mówiłem coś o marnowaniu broni, amunicji. Biegniemy, biegniemy. Jak widzicie, grafika jest całkiem, całkiem, choć gra już ma ze 7 lat. Zobaczmy, co to z naszymi towarzyszami się stało. Strój różni się bohatera tego, co mam w grze, a tego z filmu, ponieważ gram New Game Plus i tam można było odblokować strój policjanta z Raccoon City. Lepiej on wygląda teraz na Leonie. Gra jak na swe wtedy na te czasy bardzo długa, kampania około 24 godzin. Dodatkowo mieliśmy kampanię dodatkową z Aidą, bardzo fajna bohaterka. Wracają maszyny do pisania. Zapiszmy coś szybko, bo to będzie i do moich filmików przydatne. O czym to ja mówiłem? O oszczędzaniu amunicji mówiłem. Takie są różne kwiatki, warto to zestrzeliwać, bo wszystko, pieniądze, broń to jest... O, piesek do pomocy, można mu pomóc lub nie. W późniejszym etapie gry ta decyzja może wpłynąć na rozwój wypadku. Ja mu go zawsze ratuję. No, idziemy, idziemy. Jak mówiłem, to jest dopiero tutorial, ale zobaczycie, jak wygląda tutorial. Jeszcze na tej krawędzi. O, ten już na mnie się czai, tu w trawie. No. Oszczędzam amunicję, bo później jest naprawdę potrzebna. Tak, aha, mówiłem o tym, że jest dodatkowa kampania Aidą Wong, też chyba znana z drugiej części gry. Jest to tajna agentka korporacji Umbrella.
¡Os voy a romper a pedazos!
O, I dodatkowo jest tryb Mercenaries, coś na wzór hordy dzisiejszej z Guild Warsów. Trafiamy na mapkę i musimy przeżyć jak najdłużej. Odblokowują sobie. Nie teraz, nie teraz. Finisher z noża. Tak jak mówiłem, tryb Mercenaries, coś na podobieństwo hordy. Bardzo fajnie się gra, odblokowuje nowe mapy, nowych bohaterów, nowe bronie. Ileś minut trzeba przetrwać na mapie. Jest to tryb znany z wcześniejszych części, ale tu wygląda naprawdę fajnie. Idziemy, zbliżamy się do wioski. Co myślę, że jak na tutorial to jest hardkorowa przeprawa. O, tu się nam kolega znalazł. Chyba jeszcze żyje, bo ja tu... O! Niki. Można mu nóż strzelić. Akurat teraz zginął, bo tak potrzebna ze 3-4 strzały na nich. Ze względu na moją oszczędność powinniśmy całkiem nieźle wyglądać. To jest nasz ekwipunek. Dobrze, mamy granat. Mamy coś naboi. Z życiem kiepsko. Podleczmy się. I zaczynamy zabawę. Jest to moja ulubiona gra, którą pokazuję po raz jako pierwszą z serii z horrorami.
Leon, how you holding up?
Bad question, Hunnigan.
Myślę, że kilka filmików pokażę, bo bossy na te czasy tej
Sorry to hear that. I'm sending you a playing manual. Hope you find it useful.
I'll take a look at it, thanks.
gry naprawdę były rewelacyjne. Walki trudne. Gra się, tak jak mówiłem, nie zestarzała, można ją do dzisiaj grać. Tylko te filmiki, no, kłują w oczy. No, niby zwykłe wieśniaki, ale jak widać, tak niezbyt przyjaźni są. Spróbujemy się gdzieś zakraść. Ja nigdy nie szedłem do góry.
Oni mnie zauważą, wolałbym troszeczkę amunicji już mieć. O, trochę sobie przypomnieć też tą mapkę, bo dawno nie grałem. Powiedzmy, że są ślepi. Mnie nie widzą. Przyjdzie czas, że mnie zauważą i będzie jazda.
¡Agárrenlo! ¡Te voy a hacer picadillo!
Lepiej się stąd wycofajmy. Powiem dlaczego, bo później będzie naprawdę dużo, a mam pistolet bardzo słaby. Można go porównać wręcz do rzucania kamieniami. No, spowolnił. Spowolnił. Trochę muszę wam tak pomieszać.
¡Agárrenlo!
Właśnie dlatego. Dobrze.
¡Un forastero!
Zaczniemy biegać trochę po chałupach.
¡Te voy a hacer picadillo!
Bo zaraz mi się skończy wszystko.
Puedes correr, pero no puedes esconder.
Jak się nie zna tej mapy i gra pierwszy raz, to naprawdę jest ciężko.
¡Te voy a hacer picadillo!
No, oni powinni zaraz po mnie przyjść.
¡Os voy a romper a pedazos! ¡Detrás de ti, imbécil!
Ale bardzo fajną rzeczą było barykodowanie się w domach. O, przyjdę.
¡No dejéis que se escape!
A może bym ich tu potraktował? Całkiem znośnie. Powiedzmy. O, znów życia brakuje. Bierzemy się stąd, panowie.
Myślę, że przeładujemy. Pokażę wam już co się zacznie dziać za chwilę.
¡Por allí! ¡No dejes que se escape!
Dlatego do tego domu lepiej chodzić na końcu, mało amunicji.
Vayan por detrás. Who are these people?
Ze względu na takiego miłego pana
¡Bloquéale el paso!
What are they planning?
z piłą mechaniczną.
Crap. Chainsaw.
Gościu jednym takim mini bossem. Taką poprawką, że jest spoko ale postrzelać.
Shit. Son of a...
No i
¡No dejes que se escape!
no, chwilę zatrzymam.
¡Está en la trampa!
Troszkę to jest ale naprawdę się robi nerwowo.
¡Puedes correr, pero no puedes esconder!
Gdzie ten gościu będzie?
¡Está en la trampa!
¡Os voy a romper a pedazos! ¡Te voy a matar!
Bo już nie ma wyboru. Podleczmy się, bo jest naprawdę kiepsko. Można łączyć i wtedy jest mocniejsze. Póki nie ma miłego pana ze strzelbą. Kuźwa. Panowie, nie za dużo was tu, kurde. I jest tam jeszcze gościu z piłą, więc już dobrze.
¡Os voy a romper a pedazos!
¡Basta, hijo de puta! ¡Detrás de ti, imbécil!
¡Detrás de ti, imbécil!
¡Basta, hijo de puta!
Pieprza. Chyba nie jest wesoło, bym powiedział.
¡Está en la trampa!
Dobra. Przepraszam za przekleństwa. No i robi się bardzo nieprzyjemnie. Nie wiem, czy on zginął. Ale jak nie zginął, to weźmie. O,
Detrás de ti, imbécil!
odwrót. Jak mówiłem. O, są dość szybcy jak na wieśniaków. Powiem wam, że zwykle gościa w kilo uruchamiałem dopiero jak miałem lepsze bronie. Jest, udało mi się przynajmniej.
La campana.
Es hora de rezar. Tenemos que irnos.
Tak widzicie, no grając to w początkowej fazie mojego zapoznania się z tą grą, no było bardzo ciężko. Przechodziłem to chyba z 20 razy i widzicie, dopóki nie opanowałem sterowania, jeszcze trzeba było na padzie grać.
Lord Saddler.
Co ktoś, kto nie gra na konsolach, to jest dla niego szok.
Where's everyone going? Bingo?
No. Jak widzicie, to jest tutorial. Tak więc żegnam Was z tej strony EyesNake. Mam nadzieję, że się podobało i zapraszam Was do komentowania, subskrybowania i może do następnego razu.
Hunnigan, I have some bad news. I've confirmed the body of an officer. Something's happened to the people here.